Szukasz solidnego i trwałego ogrodzenia dla swojego domu? Wybierz sztachetki metalowe od sztachetki kropka p l. Postaw na jakość i niezawodność. Postaw na w w w kropka sztachetki kropka p l.
Siemanko, witam na kanale Za Ciosem, ja nazywam się Sebastian Szczerek, a moim gościem jest mistrz K S W Paweł Pawlak, który szykuje się do swojej obrony, która już się zbliża wielkimi krokami dwudziestego lipca. Jak, Paweł, forma, jak przygotowania?
Dokładnie, mistrz K S W i Babilonu, bo jeszcze tutaj byłem mistrzem tej federacji.
Tak jest.
Także lubię tutaj często przyjeżdżać i zawsze fajne są tutaj emocje. Akurat tutaj mój kolega Mateusz, przyjaciel w sumie Mateusz, jak się bił, no niestety no przegrał tartarowym, ale to jest kolekcja i trzeba iść po prostu dalej i następnym razem wyjść po prostu z tego i tyle. A jak przygotowania? No bardzo dobrze, siedem tygodni do walki. Także wchodzimy w mocny okres sparingowy, mocny okres motoryczny, więc będzie dobrze. Ważne, żeby nie było kontuzji w moim mieście, więc nie mogę się doczekać, żeby dać emocje kibicom bardzo duże u, u nas z Łodzi, więc będzie naprawdę super gala.
Kiedy ostatni raz walczyłeś właśnie w swoim mieście w Łodzi?
No pół dawno, dawno, myślę, że z sześć lat temu na A C A się biłem z takim mocnym Ruskiem wtedy. I też w tej samej hali generalnie, bo to nie będzie w Atlas Arenie, tylko w tej siatkarskiej obok. Ona jest chyba na trzy i pół tysiąca. Pamiętam, że tam była też taka ciężka walka. Ale najważniejsze, że było zwycięstwo. No i teraz wierzę w to głęboko, że też to będzie zwycięstwo.
Paweł, Damian Janikowski, rywal, który w M M A jest tak naprawdę, no można powiedzieć od niedawna względem ciebie, no bo ty na tym sporcie już jadłeś zęby, ale który zrobił niesamowity progres, który, którego każdy już praktycznie powoli skreślał, że będzie tylko odcinał kupony, a jednak on poszedł mocno w tym M M A, walczy z tobą o pas. Jak się spodziewasz? Uda się wygrać to przed czasem, bo nie pytam, czy wygrasz, czy nie, bo pewnie, że jesteś pewny zwycięstwa, ale jak myślisz, ta walka potoczy się przed czasem, czy jednak jest, będziesz gotowy na pełne pięć rund i uważasz, że Damian może postawić takie warunki, że pełne dwadzieścia pięć minut ostrego boju w klatce będziemy mogli zobaczyć w Łodzi?
No chyba Damian jest siedem lat już w K S W, bo chyba na Koloseum się był pierwszym.
W siedemnastym roku pierwszy raz. Tak.
Takie chyba urywki K S W ostatnio dawał, więc siedem lat, ja już mam piętnaście lat zawodowo w tym sporcie, więc troszkę dłużej. Ale no co, no to nie ma znaczenia, on robił duży progres, bił się z dobrymi rywalami, dlatego też zrobił duży progres, bo bił się z dobrymi rywalami, jak bijesz się z nim lepszymi przeciwnikami, tym stajesz się lepszy, więc zrobił duży progres, ale wierzę w to głęboko, że moja gra, moja strategia i mój dziwny styl walki pokaże mu to, że, że nie dotrwa do końca tej walki, tak? Planuję tą walkę, wiadomo, zawsze planuję na pełny dystans tą walkę, ale mam jakieś dziwne przeczucie, że uda się skończyć przed czasem, tak? Zabiorę Damiana na głęboką wodę i zobaczymy, jak będzie na tej wodzie pływał wtedy.
Wiemy, że kolejny rywal już czeka na ciebie albo na Damiana, jest to Piotr Kuberski. Czy K S W sto, jeśli ty wyjdziesz cało z tej walki, ten plan twój po prostu potoczy się jak chcesz, że wygrasz ten pojedynek, czy K S W sto w Gliwicach wchodziłoby w grę, żebyś po prostu z Piotrkiem Kuberskim zmierzył się o to twoje trofeum, które posiadasz?
E, no tak, oczywiście, no wiadomo, teraz bardzo długo czekałem na walkę, ja chciałem już walkę mieć w maju na tej gali w Gdańsku, ale no niestety wybrali tam Adriana i resztę karty po prostu i musieliśmy czekać, bo wiadomo, że w Łodzi już wiedzieliśmy po prostu, że będzie gala, więc chcieli mnie na Łódź, bo jestem łodzianinem, pewnie dlatego chcieli walkę wieczoru. E, dlatego no będę musiał szybko zrobić drugą walkę, no nie wyobrażam sobie zrobić jedną walkę w roku, bo taki powiedzmy minimum tu są zrobić dwie walki w roku dla, dla zawodnika, żeby się rozwijał, no i tym bardziej, że ja już mam też swoje lata, mam trzydzieści pięć lat, więc no tych lat zostało mi jakby coraz mniej niż, to nie jest początek mojej kariery, więc ja muszę walczyć systematycznie, więc na pewno listopad czy grudzień zawalczymy, no zobaczymy, czy to będzie Piotr Kuberski, czy będzie ktoś inny, który jest numer jeden w rankingu przecież K S W, a numer jeden jest Mamed Chalidow, więc może będzie miał ochotę, no to wtedy myślę, że na sto procent byłby Mamed Chalidow, bo to on ma ostateczny głos pewnie we wszystkim, bo jest numer jeden, no jest legendą tego sportu, tak, więc wszystko zależy od, od Mameda, a jak nie, no to po prostu następna osoba w rankingu, tak, ale no na razie o tym nie myślę, szczerze mówiąc, bo Damian Janikowski jest bardzo nakręcony, <laughs> widzę, że żyje, żyje tym dniem tak samo i chce wszystkim pokazać, że może zdobyć pas, e, tak jak zdobył medal olimpijski, tak pewnie chce teraz pas, żeby pokazać, że no, ukoron-, ukoronowanie tej jego całej kariery, tak, więc myślę, że jest mocno nakręcony, na razie muszę się nastawić na to, że będzie to mocna, ciężka walka z Damianem Janikowskim.
Do Olsztyna wybierasz się może zobaczyć galę z bliska, czy raczej już jesteś tak skupiony na swoich przygotowaniach, że dzisiaj tylko tutaj jesteś, w ramach tego, że wspierałeś swojego przyjaciela i nie interesuje cię po prostu wyjazd na oglądanie K S W w Olsztynie?
Nie, no już teraz wyjazd, jakby całkowicie wszystkie wyjazdy już odcinam, już nigdzie nie jadę. Dziś ten jedynie wyjazd jest tutaj, bo jestem tutaj od czwartku, bo no wiadomo, że Mateusz się bił i musiałem tutaj być z nim. Ale nie, już nigdzie nie wyjeżdżam. Olsztyn obejrzę sobie na Viaplay w domciu i tak to już pełne skupienie na, na pracy, którą muszę wykonać w Łodzi, więc nie ma żadnych wyjazdów.
Jeśli chodzi o twoje przygotowania, to na przykład jak tutaj byłeś od czwartku, to trenowałeś gdzieś w klubie u kogoś?
Trenowałem sobie, to znaczy w czwartek jeszcze zrobiłem u siebie trening, bo byliśmy, wyjechaliśmy jakoś o dwunastej, więc zrobiłem normalnie trening. Wczoraj tutaj bardzo mocno pobiegałem po górach sobie, więc też fajnie. No i dzisiaj zrobiłem sobie po prostu tarczki, tak jak w sumie robię generalnie, więc tak naprawdę straciłem tylko w piątek Ten trening swój jakby grupowy, który mam jakby u siebie w Łodzi, ale ogólnie sparingi, które miałem zrobić w tym tygodniu, poniedziałek, środę to zrobiłem, więc nie jestem jakby w plecy ze sparingami, tylko powiedzmy tam z techniką, więc no nie ma ogólnie tragedii, tak?
Postaw na bezpieczeństwo i elegancję z marką Paciorek Drzwi, częścią P P H U Składy Budowlane Paciorek. Nasza oferta to nie tylko drzwi, okna i podłogi najwyższej jakości, ale także gwarancja elegancji i stylu dla Twojego domu, mieszkania czy firmy. Zygmunt Hajzer poleca. Ty wybieraj. w w w kropka paciorek drzwi kropka p l.
Jak ty się zapatrujesz teraz na tą sytuację, no można powiedzieć konfliktu Federacji K S W, czyli dwóch właścicieli Maćka Lewandowskiego i Martina Lewandowskiego z Adrianem Bartosem i tych słów, czy uważasz, że one były słusznie skierowane w stronę Adriana, czy raczej stoisz właśnie po stronie Bartosa?
No wiecie, no wiadomo, że będę za stroną Adriana, no włodarze są od tego, żeby zająć się generalnie swoją pracą, swoją produkcją i tak dalej, no i nie powinno być takiego wypowiadania na temat zawodników, tym bardziej jeszcze podczas y, trwania gali tak naprawdę, no, no słabo to wyszło, szczerze mówiąc, no muszą sobie po prostu oni sami porozmawiać o tym wszystkim, tak naprawdę, no pewnie Adrian, menadżer i właściciele K S W o tym wszystkim. Może załagodzi trochę ten konflikt, bo to jest bez sensu się kłócić jeszcze jakoś tam medialnie po pierwsze, więc nie ma sensu generalnie, żeby dobrze się współpracowało, raczej załagodzić lepiej ten konflikt niż, nie wiem, drzeć koty, tak, jak to się mówi.
Dokładnie tak. Słuchaj, K S W dziewięćdziesiąt pięć w Olsztynie i jest jedna walka, która elektryzuje całe polskie M M A, a nawet europejskie. Roman Szymański, Marcin Held. Nawet bukmacherzy nie wiedzą, kogo postawić za faworyta, z czego kursy są jednakowe po złoty dziewięćdziesiąt. A jak ty myślisz, Marcin Held czy raczej Roman Szymański?
No kiedyś bym powiedział, że Marcin Held, szczerze mówiąc, bo no wiadomo, bardzo dużo jeździł, e, po świecie trenował, dużo walczył, wiadomo, za granicą, każdy zna jego historię. Jeśli chodzi o ut-, utytułowania, no to wiadomo, że jest wyżej Marcin, ale ta jego ostatnia walka z, e, z tym Gruzinem, no trochę tak go zweryfikowała, nie wiem, że trochę tak słabiej zaczął walczyć, nie wyjeżdża, siedzi tylko tam u siebie i jakby moim zdaniem nie robi już progresu. A Roman Szymański dużo tu też miał fajnych wojen, jest jakby przyzwyczajony do K S W i, i ciężko też zapytać, ale i nie wiem, jakoś wydaje mi się, że Roman Szymański to wygra generalnie, że będzie bardzo dużo pracował na nogach, uderzał, raczej będzie unikał tam jakiegoś parteru, e, z Marcinem i raczej wydaje mi się, że będzie chciał wypunktować Marcina. Tak mi się wydaje.
Paweł Pawlak po karierze zawodnika M M A. Zastanawia się już nad tym, zostanie przy tym sporcie, czy raczej będziesz chciał odejść, zająć się czymś biznesowo zupełnie innym.
E, no, generalnie no ciekawy jestem, bo to jest coraz bliżej, szczerze mówiąc. E, generalnie pi-, pierwsze założenie miałem, że do trzydziestego piątego roku życia będę walczył, jak kiedyś to jest tam zakładałem, e, zakończenie kariery, jak byłem małolatem.
A teraz no wiadomo, to się wydłuża, tak, teraz planuję to dwa trzy lata jeszcze powalczyć, bo ja tylko chcę walczyć na jakby najwyższym poziomie i nie pozwolić sobie, żeby jakieś gówniarze mnie generalnie, nie wiem, nabijał rekord na mnie, tak, no tego bym nie zdzierżył, więc jak poczuję, że na przykład już zaczynam przegrywać na, na macie z chłopakami od siebie, jest coraz słabiej i te walki też są słabe, więc nie będzie sensu generalnie psuć tego zdrowia, więc obstawiam, że dwa trzy lata jeszcze powalczę, oczywiście w dobrym M M A, a później no to co, no pewnie to co lubię, bo też jestem trenerem i prowadzę cały czas y, treningi jakieś tam personalne, no ale najlepiej by jakbym został biznesmenem, tak, i <laughs> dochód, dochód pasywny, <laughs> jakieś, nie wiem, <laughs> wieżowce <laughs> mieć.
Czyli jakiś pomysł już jest.
<laughs> To byłoby najlepsze, to byłoby najlepsze.
Bardzo dobry. Słuchaj, a jeśli freak fighty by się odezwały po tej karierze takiej stricte zawodniczej w tych sportowych organizacjach, dobra kaska, brałbyś to pod uwagę, czy raczej to nie jest twój świat?
No też o tym myślałem, nawet tam wiele osób mnie właśnie o to pyta, że, że fajnie by było cię zobaczyć i tak dalej, że może dałbyś fajny bodziec w te freak fighty i tak dalej, ale kurde, no co się dzieje w tych freak fightach? Znaczy, ja teraz zauważyłem trochę różnicę, że to Fame M M A jakby trochę tak przygasło z tą patologią ogólnie, już nie robi takich e, jakichś ciężkich, nie wiem co tam było, nie wiem, gangsterka, wszystko i tak dalej, ale teraz widzę, że ten clout M M A jakby przejął pałeczkę tej całej patologii, czy robią tam ciężkie, ciężkie akcje, naprawdę, już to jest przesada i to ja co zawsze powtarzam, że no ta młodzież jest źle bodźcowana przez to i oni myślą, że tak ma wyglądać życie i pewnie później to robią tak samo, tak, bo mają swoich idoli, jakichś instagramowców czy youtuberów i oni tak robią i oni myślą, że tak trzeba robić, żeby zabłysnąć, więc moim zdaniem nie tędy droga generalnie, więc ja jestem taki trochę na to anty, szczerze mówiąc, nie, bo to, co się dzieje w internecie teraz, to jest naprawdę przesada i to nie ma żadnego szacunku do drugiego człowieka, ani żaden honor w tym, ani żadnych fajnych wartości tego nie daje, więc ogólnie ciężkie pytanie, ale raczej nie.
Czyli te posunięcia, że tam Tomasz Adamek czy Gracjan Szadzinski teraz będą walczyć, to nie byłaby twoja droga.
Myślę, że nie, choć na przykład Tomasz Adamek bardzo fajnie moim zdaniem w tych freak fightach jakby występuje, bo on się z nikim nie kłóci, każdy ma do niego szacunek, więc taka jeszcze droga sportowa jest spoko. A no Gracja na przykład no to tam idzie też na grubo z tymi, nie wiem, jakimiś Denisami, czy tymi Marconiami jakimiś i tak dalej i się kłóci z nimi i to też właśnie ja bym nie chciał czegoś takiego, bo to tak, to jest takie uwłaczanie trochę sobie, że no nie wiem, jakieś tam głupki będą cię wyzywać i robić, nie wiem, do siebie głupka tak samo i no ja bym nie chciał, szczerze mówiąc, nie? Mógłbym nie wytrzymać ciśnienia. <laughs>
Czyli granica była taka cienka do przekroczenia u ciebie, że mógłbyś wybuchnąć.
No myślę, że tak, choć mówię, no ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem i ogólnie no ciężko mnie wywró- wyprowadzić z równowagi, szczerze mówiąc, ale jeśli ktoś by, nie wiem, ubliżał mi na rodzinę, czy no nie wiem, na mojego syna, no to są rzeczy, których no u mnie nie wybacza i ja sobie nie wyobrażam, jak ktoś będzie mi wyzywał, czy nie wiem, mojego, nie wiem, tam moją rodzinę, ja mam z tym nic nie zrobić.
Nie wybacza człowiek, dokładnie.
Ja, że tak powiem, żyję ze starych zasad i I wtedy takie rzeczy po prostu się załatwiały, powiedzmy tak od razu, tak? Choć raczej każdy miał szacunek do siebie i tak nie, nie mówił. Teraz to się zrobiło takie modne, że wyzywanie wszystkich i tak dalej, więc nie, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby ktoś mi miał tak cisnąć publicznie, szczerze mówiąc.
Ostatnie pytanko sportowe. Walczyłem w U F C, dzisiaj mamy występ naszego Polaka, Michała Oleksiejczuka. Bardzo fajnie ustrukturyzowana jego walka w karcie walk, bo to jest przed co-main eventem. Walczy z Kevinem Hollandem. Jak myślisz, jest szansa na wygranie tego pojedynku? No ponieważ Kevin Holland to nie jest chłopak z pierwszej łapanki, a naprawdę no topowy zawodnik.
No tak, tak, wiadomo, stopem ostatnio przegrał tylko z tym e, e, Michaelem Page'em, tak?
Tak.
Więc e, bardzo dobry zawodnik, taki efektowny. To chyba decyzją się skończyło.
Chyba tak.
E, I no pytanie, w jakiej Michał jest formie, bo on tą walkę wziął na trzy tygodnie przed, a my widziałem u niego na Instagramie, że piętnaście kilo miał do zbicia, więc sporo, więc pytanie, jak to generalnie, jeszcze wyjazd, przecież to było, przecież to chyba w Stanach, tak? Więc ta, chyba w Las Vegas, już nie pamiętam.
Chyba tak, bo to tam dwunasta trzydzieści w nocy naszego czasu.
Także no podróż, wszystko, więc to jest trochę męczące. Także jestem ciekawy, no ten Holland jest bardzo solidny, nieprzewidywalny, tak samo ma długi zasięg rąk, ale no Michał ma też tą siłę, umie bić tego Mańkuta bardzo mocno i jest bardzo też no dobrym strikerem, więc to myślę, że to będzie walka dwóch strikerów. E, także no wierzę w niego, tak, no że mu się uda, że to ryzyko, e, które podjął i wziął walkę na szybko, się opłaci i wygra i znowu jakiś bonusik mu wpadnie.
Także życzymy Michałowi sukcesu. Ostatnie słowa do twojego rywala Damiana Janikowskiego, żeby troszeczkę, może nie zapieklić, nie zaognić, ale żeby podkręcić tą atmosferę przed K S W dziewięćdziesiąt sześć.
Damiano, krew się poleje! Twoja. <laughs> Niech tak będzie.
Dzięki, Paweł, za wywiad.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Dzięki, mistrzu.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.